Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o uchu, jaki jest najważniejszy punkt na uchu, w ogóle czym są punkty na uchu i dlaczego są tak ważne, jak sobie można pomóc w różnych sytuacjach życiowych, przynajmniej w niektórych. Więc tu mam małżowinę uszną, która jest najbardziej podobna do ucha ludzkiego. Jest elastyczna, nieduża. Na małżowinie widzimy różne struktury. Więc pierwsza struktura, którą widzimy, to jest obrąbek. Na dole mamy płatek, skrawek, wcięcie międzyskrawkowe i przeciwskrawek i grobelka, która za pomocą dolnej odnogi i górnej dzieli małżowinę uszną na trzy jamy. Na dół trójkątny, na dół łódkowaty i na jamę małżowiny usznej. I kilka punktów są bardzo ważne, a ja powiem przed tym parę słów o akupunkturze ucha, w ogóle jak ona się pojawiła i czym ona jest. Ucho jest mikrosystemem i na uchu znajduje się około 200 punktów akupunkturowych, czyli na takim malutkim uchu my znajdujemy około 200 punktów. Na całym ciele mamy 364 główne punkty i mamy punkty dodatkowe. A i popatrzcie, jaka powierzchnia, 2, 1,5, 2 metry skóry. Natomiast na uchu punkty są bardzo gęsto położone, leżą obszarami. Ucho jest mikrosystemem, tak jak mówiłam, i człowiek na uchu leży głową w dół i nogami do góry, czyli jak już domyśliliście się, że na uchu, na płatku znajduje się twarz. Natomiast ponieważ ucho kiedyś było skrzelami, a skrzeli pełniły bardzo ważną rolę u płazów i u gadów i one tak gdyby były bardzo bogato unerwione. I tak gdyby skrzeli już nie mamy, mamy taką małżowinę uszną, z której nie korzystamy, a i unerwienia bardzo bogate zostało. I otóż jest taki jeden punkt na uchu, gdzie nerw błędny, 10. para, która unerwia wszystkie nasze narządy miąższowe, czyli wątroby, śledziony, płuca, jelita, wychodzi na zewnątrz. My nie mamy żadnego dostępu do niego za pomocą akupunktury ciała. Natomiast my możemy za pomocą akupunktury ucha, masując ten punkt regularnie, nakłuwając ten punkt, my możemy harmonizować pracę naszych narządów miąższowych, czyli naszych przede wszystkim narządów jamy brzusznej i klatki piersiowej. I to jest punkt 0. Jak ten punkt 0, ja teraz tu pokażę i wbiję taką czerwoną szpilkę, jak ten punkt 0 odnajdujemy. Jak ten punkt 0 odnajdujemy u siebie lub u kogoś. Punkt 0 jest takim zagłębieniem na obrąbku, który wchodzi do środka. Czyli jeżeli w tej chwili będę się poruszała paluszkiem, obrąbkiem w dół w kierunku jamy małżowiny usznej, to w jednym miejscu będzie takie zagłębienie, go to też widać. I palec tak gdyby w ten dołeczek wpada. My możemy wszyscy razem spróbować. Obrąbek to jest to, za co nas ciągnęli nauczyciele, jak byliśmy niegrzeczni w szkole.
Przynajmniej lata temu. I teraz nie będziemy poruszać się obrąbkiem na zewnątrz, tylko do środka i wchodzimy palcem wskazującym delikatnie, delikatnie obrąbkiem do środka. Jest takie zagłębienie. Więc jeżeli ja poruszam się już nie na moim uchu, tylko na tym uchu silikonowym, więc też jest takie zagłębienie i możemy to pomasować w poprzek. Jeżeli będziemy ten punkt regularnie masować, a Nagier uważał, że to jest najważniejszy punkt w akupunkturze ucha, ponieważ on odpowiada za bolesność uciskową każdego innego punktu. Ten punkt równoważy system sympatyczny i parasympatyczny. Wpływa na wszystkie nasze narządy i układy. O samym punkcie zero można rozmawiać godzinami, ponieważ on reguluje i naprawia wszystko w naszym ciele. Pytanie, jak on wie, co trzeba naprawić. Podejrzewam, że wie, ponieważ on jest bardzo bogato unerwiony i jeżeli my będziemy dwa razy dziennie po 2-3 minuty obustronnie masować ten punkt zerowy, tak jak teraz ja to robię, więc obrąbkiem poruszam się do środka, znajduję punkt zero, to jest takie zagłębienie i zaczynam go masować w poprzek, tak delikatnie paluszkiem i paznokciem. Najczęściej ten punkt u każdego jest trochę bolesny, a jeżeli będę masować go wzdłuż, do przodu i do tyłu, to przed nim, 2-3 mm przed nim, leży punkt przypony, który odpowiada też za bardzo, bardzo dużo. Wiemy, że przypony to jest nasze drugie serce, to jest cały układ oddechowy, to jest ukrwienia, to jest układ żylny, więc jeżeli będziemy masować wzdłuż i w poprzek, to poprawimy nasz stan zdrowia na bardzo, bardzo długo. Oczywiście, jeżeli będziemy tylko z jednego punktu korzystać, to my regulujemy ciało, my regulujemy układ sympatyczny i parasympatyczny, my obniżamy poziom adrenaliny i kortyzolu, natomiast my nie wyleczymy chorób, ponieważ ucho musi dać nam, my powinniśmy dać uchu takie pewne wskazówki, jak ułożyć protokoły i ukierunkować tą energię i to nasze działanie i ten nasz zamysł. I do tego, jak będziemy kiedyś razem dobierać akupunkturowe protokoły na uchu, no to będziemy używać kilka punktów o działaniu ogólnym i dzisiaj poznaliśmy najważniejszy punkt o działaniu ogólnym, mamy takich jeszcze około 5-6, a później do tego będziemy dokładać punkty miejscowe, tak żeby to był algorytm postępowania w konkretnych schorzeniach. Ja życzę dużo zdrowia i do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, punkt zerowy na uchu, w zagłębieniu, na obrąbku.